Niech Bóg was błogosławi, bracia i siostry, Mike z We Are the Saints. Więc to następne, to wideo jest czymś, co Pan ma. No cóż, naprawdę mnie to podbudowało, ponieważ dzieje się teraz wiele rzeczy na świecie, gdzie ludzie nie są pewni, co powinni robić lub czy powinni mieć pewne wglądy od Pana na pewne rzeczy. Więc chcę po prostu tutaj przyjść i wyjaśnić kilka rzeczy, które Pan mi pokazał. Wiecie, jest tutaj pewien kontekst. Muszę wrócić do zeszłego roku, kiedy Pan włożył w mój duch kilka wypowiedzianych słów w nocy, które mnie obudziły i je zapisałem. I dostaję ich wiele. Wiecie, zapisuję wiele z nich i często naprawdę nie wiem co. Do czego to jest, więc czekam na potwierdzenie albo czekam, aż Pan w jakiś sposób to uruchomi, abym mógł o tym mówić. Więc i mam ich wszelkiego rodzaju, jak mam całą listę tutaj w moim miesiącu w moich segregatorach z tego. Ale pewnego dnia byłem na modlitwie i medytowałem. Prawdopodobnie modliłem się przez około 40 do 45 minut. I to było o wiecie, o szczepionce, to było o wiecie, o tak zwanym lekarstwie, które teraz krąży. I naprawdę się modliłem, prosząc Pana o wskazówki, co powinienem zrobić lub co, wiecie, powinniśmy zrobić. I bardzo szybko On, wiecie, w ciągu ostatnich, nie tylko na modlitwie, ale na modlitwie, dał mi przypomnienie i ożywił w moim duchu te dwa momenty, kiedy przemówił do mnie tymi słowami. Zamierzam o nich opowiedzieć, ale zanim do tego dojdę. A powodem, dla którego to się stało, było to, że było wiele przygotowań wśród ludzi, rodziny, przyjaciół, po prostu społeczności, kraje, które są, ustawiają się w kolejce, aby dostać szczepionkę. Więc to było naprawdę w pewnym sensie. Było to ciężkie dla mojego serca, więc było mi z tego powodu bardzo ciężko na sercu, bo już to miałam. Wiedziałem, że powinniśmy być bardzo ostrożni z tym. Ale tego ranka, kiedy byłem na modlitwie, Pan, kiedy rozmawiałem z Nim o tym, bardzo szybko ożywił to w moim duchu. I to nie zdarza się zbyt często. Ale przypomniał mi o dwóch rzeczach, o których mi mówił. Więc te dwie rzeczy, o których mi mówił. Więc wracając do 1 kwietnia w zeszłym roku 2020 Pan powiedział mi we śnie, Fałszywe poczucie. Wszystko jest w porządku. Powtórzę to jeszcze raz. Więc 1 kwietnia o 4:32 rano usłyszałem w moim duchu fałszywe poczucie, że wszystko jest w porządku. I w tym momencie zrozumiałem, że odnosiło się to do rządu. To było tak, jakby rząd dawał nam fałszywe poczucie, że wszystko będzie w porządku. I trzymałem się tego przez rok, nie wiedząc, co to znaczy. I znowu, nie robię nic, chyba że Pan mnie do tego skłoni i naprawdę da mi dobre rozeznanie i potwierdzenie. Więc to jest pierwsze, co dał mi na modlitwie zaledwie kilka dni temu. Drugie było z 1 czerwca. I 1 czerwca zeszłego roku 2020 i 1 czerwca zeszłego roku 2020 powiedział mi o 3:48 rano, że jesteśmy okłamywani. Powtórzę to. 1 czerwca zeszłego roku o 3:48 powiedział, jesteśmy okłamywani. I znowu trzymałem się tego, nie będąc pewnym, do czego to się odnosiło. Więc bardzo szybko przywrócił mi oba te wspomnienia w moim duchu i prawie jakby wyrwało mnie to z mojego czasu modlitwy. I pomyślałem sobie, o rany, więc to jest powiązane. Więc to jest powiązane z tym, co dzieje się teraz. To jest czas, aby to ujawnić, więc oto jestem. Przekazuję to ludziom. Pierwsze to było fałszywe poczucie bezpieczeństwa. Wszystko jest w porządku. To fałszywe poczucie bezpieczeństwa, że wszystko jest w porządku. Moje zrozumienie od Pana jest takie, że nikt nie wie, co się naprawdę dzieje z tym. Leczenie czy praca na siłowni. I dał mi kilka fragmentów pisma. I dał mi zrozumienie tego, co chce, żebym przekazał. A mianowicie, przede wszystkim musimy zaufać Chrystusowi w 110%. Nie mamy żyć w tym świecie. Jesteśmy w świecie, ale nie żyjemy w tym świecie. Ufamy naszemu Bogu i ufamy naszemu Panu. To wszystko. Moje odczucie. Potwierdziłem to z innymi ludźmi, ludźmi, których znam, którym ufam, którzy są bardzo, moim zdaniem, pełni miłości. Panie, zostali powołani, aby również szerzyć słowo. To samo odczucie od nich jest takie, że coś tu jest nie tak, to nie jest w porządku. To, co się teraz dzieje, nie jest w porządku. To, co widziałem w snach i wizjach, wszystko to prowadzi do końca. Ta szczepionka, to lekarstwo, jest również częścią tego. To jest wstęp do końca.
Wiele osób również pisało do mnie e-maile i pytało, czy to jest znak bestii. To nie jest znak bestii. Dobrze, pozwólcie, że wyjaśnię to bardzo jasno. To nie jest znak bestii, ale to jest wstęp do niego. To jest to, co przekona ludzi do zejścia na złą drogę. To przekona ludzi, że jeśli tego nie przyjmą, są całkowicie zagubieni i będą bezdomni. Nie będą mieli żadnego jedzenia, nie będą mieli... I mówię wam tylko, to nie jest znak, ale to prowadzi do niego. Przygotujcie się. Przygotujcie swoje domy. Przygotujcie się na to, co nadchodzi, ponieważ nadchodzi więcej i będzie to gorsze niż to. Następną rzeczą, którą Pan naprawdę chciał, abym przedstawił lub włożył w moje serce, było to, że mądrość ludzi jest głupotą. Mądrość ludzi jest niczym w porównaniu z Bogiem. W najgorszy dzień Boga On jest nieskończenie lepszy niż dzień kąpieli człowieka. Więc nie możemy ufać temu, co ludzie ogólnie nam mówią, a sens jest taki, że nie możemy ufać temu, co mówi nam rząd. Szczególnie w odniesieniu do tego... Przepraszam. Więc przejdę przez niektóre pisma, które mi dał, ponieważ to również jest bardzo ważne. Więc, jeśli chodzi o trzymanie się z dala od świata, Pan skierował mnie do Jana 15, wersety 18, 19 i 20. Przeczytam je tutaj szybko. To był sam Pan. Pamiętaj ten fragment pisma, proszę. Kiedy zabierasz to z tego wideo. Jeśli świat was nienawidzi, wiedzcie, że mnie znienawidził wcześniej, zanim was znienawidził. Gdybyście byli ze świata, świat kochałby was jako swoich. Teraz zatrzymaj się tutaj. Gdybyście byli ze świata, świat kochałby was jako swoich. Czy jesteście ze świata? Czy bardziej martwicie się o to, co dzieje się w waszym życiu poza Chrystusem niż w Nim? Zastanówcie się nad tym, dobrze? Świat kochałby was jako swoich, ale ponieważ nie jesteście ze świata, ale ja wybrałem was ze świata, dlatego świat was nienawidzi. Albo świat będzie was nienawidził. Zacznę od nowa i przeczytam to jeszcze raz. Jeśli świat was nienawidzi, wiedzcie, że mnie znienawidził wcześniej niż was. Gdybyście byli ze świata, świat kochałby was jako swoich. Ale ponieważ nie jesteście ze świata, ale ja wybrałem was ze świata, dlatego świat was nienawidzi. Dobrze, świat rzeczywiście was nienawidzi z powodu Chrystusa.
Pamiętajcie, słowo, które wam powiedziałem, sługa nie jest większy od swego Pana. Jeśli mnie prześladowali, was również będą prześladować. Nie może, nie czasami. Będą was prześladować. Będą mówić o was za waszymi plecami. Będą was szydzić i śmiać się z was. Ale błogosławiony jest ten, jak Pan powiedział na górze, błogosławiony jest ten, kto jest wyszydzany. Parafrazuję, kto jest wyszydzany. I wyszydzany z powodu mojego imienia, albowiem ich jest Królestwo Niebieskie. To się stanie. Jeśli mówisz prawdę i stawiasz Chrystusa na pierwszym miejscu, świat cię nie polubi. Ludzie cię nie polubią. Więc jeśli mnie prześladowali, was również będą prześladować. Jeśli zachowali moje słowo, wasze również zachowają. Ale to wszystko uczynią wam z powodu mojego imienia, ponieważ go nie znam. Ponieważ nie znają tego, który mnie posłał. Gdybym nie przyszedł i nie mówił do nich, nie byliby winni grzechu, ale teraz nie mają wymówki dla swojego grzechu. Kto mnie nienawidzi, nienawidzi mojego Ojca również. Gdybym nie dokonał wśród nich dzieł, których nikt inny nie dokonał, nie byliby winni grzechu. Ale teraz widzieli i znienawidzili zarówno mnie, jak i mojego Ojca. Ale słowo zapisane w ich prawach musi się wypełnić. Nienawidzili mnie bez powodu, przykro mi. Jeśli podążasz za Chrystusem, ludzie nie będą cię lubić. Przeciętny człowiek nie będzie cię lubić. Twoi przyjaciele z przeszłości, twoi przyjaciele, których cenisz, nawet teraz, kiedy mówisz im prawdę, albo będą cię lubić, bo cię kochają bez względu na wszystko, albo nie będą cię lubić. To takie proste. Nie będzie żadnej szarej strefy. Będą albo mówić o tobie za twoimi plecami i udawać, że cię wspierają, albo będą, wiesz, otwarcie cię nienawidzę, czy cokolwiek innego, ale nie będziesz w stanie utrzymać niektórych z tych samych przyjaciół, których miałeś. Nie będziesz w stanie utrzymać tego samego towarzystwa, które miałeś wcześniej i podążać za Chrystusem. Po prostu nie możesz. Chrystus mówi to tutaj. Nie wymyślam tego. To jest w Słowie. Pomyśl o tym. Mógłbym podać więcej przykładów, ale Pan naprawdę chce, żebym przeszedł do czegoś innego. Więc to, co również włożył w moje serce, to mądrość ludzi. Jest głupotą. Nie chcę, żebyś wpadł W pułapkę myślenia, że ludzie, rządy i królestwa tej ziemi mają wszystko rozpracowane, bo nie mają. Nie mają tego rozpracowanego. Ani trochę. Wszyscy są ludźmi i wszyscy są omylni. I wszyscy zgrzeszyli, a wielu z nich jest niegodziwych. Nie mają w sobie sprawiedliwości, nie znają Chrystusa, więc nie podążaj za nimi, ani nie ufaj im ślepo. Więc niektóre z pism, które zamierzam przeczytać tutaj, pochodzą z pierwszego listu do Koryntian, wiersze 1, 25, 27. Ponieważ głupstwo Boże jest mądrzejsze niż ludzie, a słabość Boża jest silniejsza niż ludzie. Przypatrzcie się bowiem, bracia, waszemu powołaniu. Niewielu z was było mądrych według ludzkich standardów, niewielu było potężnych, niewielu było szlachetnego pochodzenia. Ale Bóg wybrał to, co głupie w świecie, aby zawstydzić mądrych. Bóg wybrał to, co słabe w świecie, aby zawstydzić mocnych. Bóg wybrał to, co niskie i wzgardzone w świecie, nawet to, co nie jest, aby obrócić w nicość. Przepraszam. Bóg wybrał to, co niskie i wzgardzone w świecie, nawet to, co nie jest, aby obrócić w nicość to, co jest, aby żaden człowiek nie mógł się chlubić w obecności Boga. A dzięki Niemu jesteście w Chrystusie Jezusie, który stał się dla nas mądrością od Boga, sprawiedliwością, uświęceniem i odkupieniem. Aby, jak jest napisane, ten, kto się chlubi, chlubił się w Panu. Następny fragment to 1 Koryntian 3, werset 19. Mądrość tego świata jest bowiem głupstwem u Boga, gdyż jest napisane, On chwyta mądrych w ich przebiegłości. I znowu Pan zna myśli mądrych, że są one próżne. Niech więc nikt nie chlubi się ludźmi, bo wszystko jest wasze, czy to Paweł, czy Apollos, czy Kefas, czy świat, czy życie, czy śmierć, czy teraźniejszość, czy przyszłość. Wszystko jest wasze, a wy jesteście Chrystusa, a Chrystus jest Boga. Dobrze. Następny fragment to Księga Izajasza. Izajasz 29, 14, 16. Izajasz 29, 14, 16. Dlatego oto znowu uczynię cudowne rzeczy z tym ludem.
Cud za cudem, a mądrość ich mędrców zginie, a roztropność roztropnych się ukryje. Ach, wy, którzy ukrywacie głęboko przed Panem swoje rady, których czyny są w ciemności i którzy mówicie, kto nas widzi i kto nas zna. Pan widzi wszystko i Pan wie wszystko. I On was wyciągnie z waszej przebiegłości. Następny będzie Izajasz 5, rozdział 5, werset 21. Przepraszam, zazwyczaj tego nie robię, ale poczułem silną potrzebę, aby to wam przeczytać. Wiem, więc, że to kogoś pobłogosławi, więc Izajasz 5, werset 21. Biada tym, którzy są mądrzy we własnych oczach i przebiegli we własnym mniemaniu. Mógłbym kontynuować, ale nie będę, więc przejdę do następnego. Ostatnia jest Księga Hioba, Księga Hioba 5, wiersz 13. On łapie mądrych w ich własnej przebiegłości, a plany przebiegłych szybko się kończą. Więc jeśli pokładasz zaufanie w świecie, umrzesz z tym światem. To jest proste i jasne. Nie będzie ci się wiodło dobrze. Nie będzie ci się wiodło dobrze. Moje ręce są absolutnie czyste, a moje sumienie jest spokojne. Powiedziałem to. Pan chciał, żebym to powiedział. To jest tam. I proszę cię, abyś zaniósł to do Pana w modlitwie. Zanieś to do Niego. Jeśli nie jesteś pewien, co mówię, lub jeśli się ze mną nie zgadzasz, to nieistotne. Zanieś to do Boga i zobacz, co On ma ci do powiedzenia. On ci odpowie. Trwaj mocno. Nie przyjmuj szczepionki. I poczekaj, aby zobaczyć, co Pan będzie robił w najbliższym czasie, a zobaczysz. Proszę, podziel się tym z kimkolwiek. Proszę, podziel się tym. Mam nadzieję, że to kogoś pobłogosławi. Mam nadzieję, że ktoś to usłyszy i odpowie. Może nawet na swoją własną modlitwę. Może to odpowiada na niektóre pytania, które miałeś. Zostaw komentarz. Podziel się. Odezwę się do ciebie, jak tylko będę mógł. Chcę tylko powiedzieć, niech Bóg cię błogosławi. Zamierzam odmówić krótką modlitwę nad wami wszystkimi. Ojcze Niebieski, modlę się, aby te słowa, które użyłem, były Twoimi słowami i że pochodzą one z Twojego Ducha, Twojego Ducha Świętego, aby przemawiać do Twojego ludu.
Ojcze, Ty jesteś wielkim pasterzem, a my jesteśmy Twoją piękną małą trzódką. I nie chcesz, aby którykolwiek z nas zbłądził. I zrobisz wszystko, co trzeba, aby nas wszystkich sprowadzić z powrotem. Nawet tego jednego. Zrobisz wszystko, co w Twojej mocy. Wyczerpiesz się, aby zdobyć tego jednego. Dziękujemy Ci za to. Wynosimy Cię i stawiamy ponad wszystko. Wychwalamy Cię ponad wszystko, Panie. Krew i woda, które wypływają z Twojego serca, Panie Jezu, jak fontanna miłosierdzia. Ufamy Tobie. Ufamy Twojej dobroci. Ufamy Twojej świętości. Ty jesteś świętym Izraela. Ty jesteś świętym Izraela. Ufamy Tobie i prosimy, abyś nas prowadził, przemawiał do nas i chronił nas. Pod Twoimi piórami i pod Twoimi skrzydłami. Chwała Panu. Uwielbiam, uwielbiam czytać Psalm 91. To jest wspaniały psalm ochrony nad nami, Panie. Dziękuję. I proszę, abyś pobłogosławił ten film i aby on pobłogosławił kogoś w imię Jezusa. Modlę się. Amen. Dziękuję wszystkim, niech Bóg was błogosławi. Jestem pewien, że zobaczymy się w następnym. Shalom.